Navigator 365 sprawia, że zarządzanie dokumentami jest szybkie i wygodne. Aplikacja Serwis umożliwia łatwą obsługę wszystkich zgłoszeń w firmie. Wszystkie istotne informacje są dostępne na pulpicie. To tutaj można bezpośrednio utworzyć nowe zgłoszenie czy wyświetlić oczekujące dokumenty serwisowe. Aby utrzymać porządek w dokumentacji, aplikacja umożliwia utworzenie różnych kategorii raportów. Dzięki prostej konfiguracji administrator systemu będzie mógł je dostosować do potrzeb swojej firmy. Od tego momentu po zapisaniu dokumenty zostaną przypisane do danej kategorii. Navigator 365 pozwala również na wyświetlanie interesujących nas dokumentów za pomocą filtrów w wybranych kolumnach. Użytkownik może wybrać, czy kolumna ma zawierać dane słowo kluczowe, a może wykluczać wybrane dokumenty. Utworzenie zgłoszenia serwisowego to zaledwie kilka kliknięć. Wystarczy wybrać kategorię zgłoszenia z listy i wypełnić pole z opisem problemu. Aplikacja Serwis w Nawigatorze 365 pozwala na dodanie dokumentu do obiegu. Dzięki temu wnioski nie czekają w stosie papierów na biurku, ale są od razu dostępne dla odpowiedniej osoby. System pozwala również na przekazanie tego kroku innemu pracownikowi. W całym obiegu zgłoszenia można również dodawać komentarze i oznaczać użytkowników, by na bieżąco śledzili postępy prac.